Są ludzie, w których towarzystwie czujemy się zdenerwowani, niepewni, zagubieni, niezdolni do podejmowania własnych decyzji. Pod wpływem relacji z nimi spada nasza samoocena i zaczynamy kwestionować nasze wybory. Zastanawiamy się, czy ona lub on nie mają jednak racji, mimo iż jesteśmy przekonani o swojej. Po jakimś czasie zauważamy u takich osób hipokryzję, arogancję, fałsz, egoizm, agresję, a także niezwykłą łatwość do krytykowania. Po spotkaniu z kimś takim czujemy się zmęczeni, a wręcz wyczerpani energetycznie. Czasami mówimy o takich ludziach wampiry energetyczne. Często pomimo przekonania, że nie zrobiliśmy nic złego, pod ich wpływem zaczyna nas przepełniać poczucie winy. Jeżeli takie toksyczne zachowania przejawia ktoś z naszych bliskich, to takie poczucie może nam towarzyszyć przez lata. A jeżeli w ogóle wychowujemy się na przykład w domu, w środowisku, w którym panują takie toksyczne relacje, to może mieć to katastrofalny wpływ na naszą psychikę. Nie można nigdy powiedzieć, że konkretna relacja jest jedynym powodem na przykład stanów depresyjnych lub lękowych, ale jak pokazuje wiele badań, tkwienie w toksycznym otoczeniu może być jedną z istotniejszych przyczyn problemów psychicznych. Jak rozpoznać ludzi, z którymi relacje mogą być dla nas toksyczne i jak się wtedy przed tą toksycznością chronić? Dzisiaj o dziesięciu takich typach toksycznych ludzi. dziesięć typów toksycznych ludzi. Termin toksyczność nie jest oczywiście terminem klinicznym, ale na szkodliwość pewnych zachowań i postaw jest bardzo wiele dowodów. Dzisiejsze dziesięć typów będzie pochodziło z książki Powiedz stop depresji, lękom i toksycznym ludziom polskiego coacha i autora książek z obszaru psychologii Mirosława Słowikowskiego. Co oznacza powiedzenie stop? Nie są to absolutnie rady w stylu jesteś smutny, przestań być smutny, ale kompleksowe spojrzenie na to, jak nasze środowisko, nasze postawy i zachowania potrafią trzymać nas w bardzo złej kondycji psychicznej. Autor nie sugeruje tutaj żadnej magicznej pigułki, ani nie obiecuje, że na pstryknięcie palcami wyleczymy się z naszych problemów, ale pokazuje, że kiedy posprzątamy w naszym życiu, to nagle dużo mniej rzeczy ciągnie nas w dół, wyzwala w nas to, co najgorsze i wpędza nas w te złe stany psychiczne. Książkę bardzo dobrze się czyta, widać praktyczne podejście do tematu. Polecam wszystkim, którzy chcą kompleksowo zająć się swoim zdrowiem psychicznym, poprawić swoje funkcjonowanie i samopoczucie. Link do niej znajdziecie w opisie tego materiału. Temat toksycznych ludzi w naszym życiu to tylko jeden z opisywanych obszarów do posprzątania. I muszę przyznać, że miałem tutaj dość podobne doświadczenia, przemyślenia w swoim życiu do autora. Kiedy byłem bardzo młody i naiwny, uważałem, że należy zawsze tłumaczyć sobie postępowanie drugiego człowieka, nawet wtedy, kiedy widać wyraźnie, że to zachowanie mi szkodzi. W domu otaczały mnie osoby prawdomówne, prostolinijne i nie doświadczałem zbyt wiele toksyczności ze strony otoczenia. Kiedy opuściłem dom rodzinny, sytuacja się zmieniła. Właśnie wtedy zacząłem tłumaczyć sobie, że człowiek jest z natury dobry i przekonywałem siebie samego, że można to z niego wydobyć. Otóż z nikogo nie da się niczego wydobyć, jeśli on sam tego nie chce. Ja też w życiu na wielu własnych błędach nauczyłem się, że to bardzo niebezpieczny mechanizm ciągle usprawiedliwiać pewne zachowania innych ludzi i dostrzegać w nich niejako Czekać, aż oni się w końcu zmienią. Nie, to, to droga jest niestety bardzo mocno donikąd. To jakie są te typy konkretnie toksycznych ludzi, na co warto zwrócić uwagę, żeby tych zachowań unikać lub skutecznie się przed nimi bronić? Typ pierwszy. Agresywny władca. Agresor niezwykle szybko wpada we wściekłość, krzyczy, przeklina, straszy, bije pięścią w stół. Jego celem jest panowanie nad każdą sytuacją i przejęcie kontroli nad każdym i wszystkim. Narzuca swoje zdanie i wymaga bezwzględnego posłuszeństwa. Nieakceptowalne są dla niego wszelkie przejawy sprzeciwu, tępi je więc z pełną stanowczością. Należące do tej grupy osoby mogą różnić się od siebie skalą agresji i wielkością wywieranego nacisku, od stanowczego ojca do psychopatycznego szefa. Autor opisuje dość modelowy przykład takiego właśnie psychopatycznego szefa, z którym sam miał do czynienia i zauważa tutaj ciekawą sprawę. Ten szef nie traktował tak samo wszystkich swoich pracowników. Tą część, która nie pozwalała sobie wchodzić na głowę, była bardzo stanowcza, asertywna, niejako szanował, nie odpalał się przy nich aż tak, za to z pełną stanowczością niszczył tych i terroryzował, którzy się go bali. Dlatego ogromna asertywność i stanowczość to jedyny sposób, żeby przetrwać w otoczeniu takiej osoby, jeżeli musimy już z nią funkcjonować. Niemniej trzeba się nastawić, że takie życie w takiej relacji to będzie wieczne pole bitwy, jak podkreśla autor. Najlepiej takich ludzi unikać, szkoda tracić swoje zdrowie, swoją energię na te osoby i generalnie we wszystkich tutaj omówionych przypadkach najlepiej jest się od takich ludzi toksycznych odciąć, po prostu unikać takich relacji. Niestety nie zawsze, nie w każdym okresie naszego życia się da. Typ drugi. Manipulator. Ten typ bywa bardzo trudny do rozpoznania. Większość manipulatorów stosuje bowiem bardzo subtelne techniki, kłamiąc i naginając rzeczywistość. Manipulator, chcąc mieć kontrolę nad cudzym życiem, robi to na przeróżne sposoby, chociażby udając troskę. Rzekomo z obawy o nas chce na przykład dokładnie wiedzieć, co robimy, gdzie wychodzimy, z kim się spotykamy i tak dalej. Pozbawiony takich informacji denerwuje się, obraża, wprowadza ciche dni. A taka huśtawka wywołuje w nas ogromny stres i napięcie. Jak poradzić sobie z manipulatorem? Zdaniem autora trzeba przede wszystkim stanowczo powiedzieć mu, że przejrzało się jego manipulacyjne gierki. To zazwyczaj wywoła oczywiście święte oburzenie i sugestię, że to my jesteśmy stroną manipulującą. Manipulatorzy, ci najskuteczniejsi, bardzo mocno wykorzystują próby wywoływania w nas poczucia winy i grania ofiary. Niemniej, jak zauważa autor, manipulowanie zakończy się wtedy, gdy manipulacja przestanie działać. Ostrzegam, że nie jest to proces ani szybki, ani łatwy. Typ trzeci. Narcyz. To człowiek mocno skupiony na sobie i swoich potrzebach, nie zważając na to, jakie skutki jego działania będą miały dla otoczenia. Jest zwykle przekonany o swojej wyższości nad pozostałymi ludźmi. Wierzy, że ma szczególne talenty i często fantazjuje o swoich sukcesach, bądź je wyolbrzymia lub przypisuje sobie sukcesy innych.
Osoba, która przekroczy granice zdrowego dbania o siebie i swoje potrzeby, interesując się tylko sobą oraz będąc przekonaną o swojej wyjątkowości i szczególnych przywilejach, potrafi być bardzo toksyczna dla swojego otoczenia. Jak najlepiej radzić sobie z narcyzem? Przede wszystkim warto wobec takiej osoby być w pełni szczerym i rzeczowym. Dobrze jest zwracać uwagę na pozytywne aspekty, na dobre zachowania, jeżeli takie mają miejsce, ale też nie bać się rozmawiać o minusach i wadach tej osoby. Zazwyczaj dzieje się tak, że narcyz, który poszukuje poklasku, sam z takiej relacji dość szybko się wycofa, kiedy go nie odnajdzie. Typ czwarty. Zazdrośnik. Zazdrość to naturalne uczucie i nie świadczy jeszcze o toksyczności osoby, która takie uczucie przejawia. Problem zaczyna się wtedy, gdy zazdrość, czy wręcz zawiść towarzyszy komuś na stałe. Czyjś sukces, lepszy samochód, ładniejszy dom, bardziej udany związek, czy nawet wyższa ocena w szkole wywołują u zazdrośnika uczucie nienawiści do drugiej osoby, a sytuacja, kiedy komuś powinie się noga, jest dla zazdrośnika powodem do radości. Zazdrośnik zawsze umniejszy twój sukces lub go wyśmieje. Nie masz szans być dowartościowanym przez taką osobę. Zdaniem autora bardzo ciężko jest funkcjonować z taką naprawdę zawistną osobą w jednym środowisku. Jeżeli już jednak musimy, to taką trochę sprytną techniką zmniejszenia tego toksycznego wpływu jest przekierowanie uwagi zazdrośnika najlepiej na kogoś innego. Typ piąty. Pesymista. Kiedy pesymizm staje się nieustannym, nawykowym narzekaniem i kreśleniem czarnych scenariuszy, to nie tylko bywa nieznośny dla otoczenia, ale też bardzo zaraźliwy. Pesymista nie tylko sabotuje swoje własne działania, ale też potrafi odbierać nam entuzjazm i podkopywać naszą samoocenę. Z pesymistami w swoim otoczeniu bardzo ciężko jest sobie radzić, bo oczywiście można takie osoby zachęcać do tego, żeby trochę inaczej spoglądały na rzeczywistość, starały się dostrzegać plusy, bardziej racjonalnie analizować sytuację, ale jest to syzyfowa praca. Plus jest taki, że zazwyczaj osoby takie nie robią tego celowo, nie robią tego złośliwie, że tak postrzegają rzeczywistość, bo same w niej tkwią. I tutaj szansą może być namówienie takiej osoby na to, żeby, nie wiem, poszła na przykład na terapię, żeby zaczęła pracować nad swoim własnym życiem i trochę zmieniła swoje podejście, swoje przekonania. Typ szósty. Socjopata. Bardzo niebezpieczny, bo w swojej toksyczności szczególnie pragmatyczny typ. Idzie do celu po trupach, choć potrafi być przy tym całkiem czarujący. To jednak tylko maska. Socjopata przywdziewa ją zazwyczaj wtedy, kiedy ma coś do ugrania. Wzmacnia na przykład swoją pozycję, zbierając o nas informacje, które chce później przeciwko nam wykorzystać. Jeżeli już socjopatę uda nam się zidentyfikować i niestety musimy przebywać w jego otoczeniu, to tak naprawdę jedyne, co możemy zrobić, to zachowywać dużą czujność i być bardzo ostrożni w towarzystwie takiego człowieka. Typ siódmy. Umniejszacz.
Pewnie spotkałeś na swojej drodze osoby, które dobrze Ci życzą, ale no właśnie, gratuluję, że udało Ci się w końcu zdać maturę. Szkoda, że tak późno. Pyszny obiad. Szkoda, że nie wszystkie tak Ci wychodzą. Ładnie dziś wyglądasz. Nie to co ostatnio. Cokolwiek Ci się nie uda, czy z czymkolwiek Ci się nie powiedzie, umniejszacz wbije Ci szpilę, żebyś przypadkiem nie zapomniał o niepowodzeniu. Krytyka jest zawoalowana lub udaje komplement. Cel jest jednak oczywisty – obniżyć Twoje poczucie wartości. Duża toksyczność umniejszacza polega na tym, że chociażby w przeciwieństwie do pesymisty, jego podkopujące nas uwagi są świadome i bardzo celowe. Zazwyczaj dążą do tego, żeby umniejszacz sam czuł się lepiej w naszym towarzystwie, czy mógł nas skuteczniej kontrolować. Wchodzenie w dyskusję z umniejszaczem, przekonywanie go zazwyczaj nie ma specjalnie sensu. Tak naprawdę najlepsze, co możemy robić, to pracować nad własną samooceną tak, żebyśmy byli jej na tyle pewni, że nawet takie złośliwe, podkopujące uwagi jej nie zaszkodzą. Typ ósmy. Fałszywiec. Główną jego cechą jest mówienie innym tego, co chcą usłyszeć. Rozpoznajemy taką osobę dopiero wtedy, gdy dowiadujemy się, że komuś innemu przedstawia zupełnie inne stanowisko. Używanie masek służy fałszywcowi w bardziej pozytywnym scenariuszu do zyskiwania naszej akceptacji i przychylności. W wersji cynicznej fałszywiec przywdziewa maski, żeby manipulować, skłócać, zyskiwać nad nami przewagę lub kontrolę. Najlepszą strategią radzenia sobie z fałszywcem jest praktykowanie w swoim otoczeniu pełnej transparentności. Kiedy nie ma miejsca dla zbyt wielu sekretów, kiedy panuje szczerość i otwartość, to fałszywiec dość naturalnie szybko sam zostanie przez otoczenie zdemaskowany. Typ dziewiąty. Plotkarz. Dowiesz się od niego kto, gdzie, z kim i dlaczego. Nawet nie zorientujesz się, że sam w trakcie rozmowy przekazałeś mu już wiele wiadomości, które zaraz polecą w świat. Zapewniam cię, że jeśli otrzymasz od plotkarza pakiet informacji, a plotkarz uwielbia być słuchany, to nieświadomie poczujesz się w obowiązku powiedzieć coś o sobie albo o kimś innym. Samo plotkowanie nie jest może niezwykle toksyczne, ale plotkarz niestety lubi dodać coś od siebie, aby historia stała się barwniejsza. Z plotkarzem najlepiej radzić sobie samemu, nie uczestnicząc w plotkowaniu, nie przekazując mu żadnych informacji o sobie ani o innych i tak samo nie słuchając o nich, co plotkarz ma do powiedzenia. Typ dziesiąty. Miks. Oczywiście rzadko kiedy możemy spotkać takie typy w czystej postaci. One bardzo często łączą się ze sobą, niektóre dość naturalnie, jak na przykład narcyzm z manipulatorstwem. Ale jednym z takich szczególnie niebezpiecznych i dość ciężkich do rozpoznania są typy, które wcale tak w oczywisty sposób do siebie nie pasują. Na przykład typ agresywny połączony z typem manipulatora, czyli osoba, która raz może do nas podchodzić otwartą agresją, przemocą, a raz w sposób bardzo podstępny, manipulujący. Typ taki może próbować cały czas zabierać nas na bardzo szkodliwą, toksyczną huśtawkę emocjonalną. I teraz najlepsze, co możemy zrobić, jeżeli nie możemy odciąć się, odizolować od takiej osoby, to obnażać grę takiego człowieka, wyciągać na wierzch jego zachowania, mówić o nich jak najbardziej otwarcie i wtedy asertywnie je tak naprawdę blokować. A waszym zdaniem, który typ jest najgorszy i jakiego tutaj być może jeszcze zabrakło? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam też do dzielenia się swoimi doświadczeniami z takimi na przykład toksycznymi osobami. To zawsze cenne, fajne uzupełnienie odcinka, to co dzieje się w komentarzach, więc zapraszam. Jeszcze raz polecam Wam książkę Stop depresji, lękom i toksycznym ludziom. Link do niej znajdziecie w opisie tego materiału. Jeżeli film podobał Wam się, uważacie, że inni też warto, żeby go zobaczyli, to zostawcie koniecznie kciuka w górę, to fajnie pomaga z zasięgiem. Zachęcam też do subskrybowania, jeżeli chcecie wracać po więcej takich treści. Widzimy się już niedługo. Cześć!